Witajcie kochani. Nadaję dzisiaj dla Was z auta. Przychodzę do Was w celu podzielenia się tym, czego doświadczyłam dzisiaj, to znaczy kolejnym, w cudzysłowie, wglądem, czyli tym, co przyszło do mnie z przestrzeni. I wiecie, u mnie to bywa tak, bardzo często, prawie za każdym razem, że to przychodzi w momentach w ogóle nieoczekiwanych, to po pierwsze, i, i myślę, że to tak chyba u wszystkich, znaczy nie wiem, mówię za siebie, w każdym razie u mnie tak się dzieje, że w, w momentach nieoczekiwanych i różne sytuacje, różne słowa, różne osoby, cokolwiek, co, co pojawia się przed nami, przed naszymi oczami, czy w naszym doświadczeniu, po prostu wywołuje, czy pociąga za sobą, w cudzysłowie, właśnie to, co do mnie przychodzi. Jak gdyby takie dostrojenie się następuje, ale oczywiście to ta wibracja serca, o której wcześniej już tam wspominałam w poprzednich filmikach, to jest, nie chciałabym użyć słowa warunek, ale to umożliwia właśnie odbieranie z przestrzeni i to, że, że, że jesteśmy dostrojeni i staje się dla nas bardziej widoczne, odbieramy to, co po prostu podpływa w tej przestrzeni, jest bliżej nas, jest bardziej wyraziste, ale to już o tym wspominałam. Dobra, więc żeby się znowu nie rozwodzić. Więc dzisiaj miało miejsce co? To, że kiedy próbowałam, chciałam uruchomić pewne urządzenie i chciałam nastawić moc tego urządzenia i w momencie, gdy się zorientowałam, a szybko się <laughs> zorientowałam, a nie zdarza mi się to w ogóle, nie, nie przypominam sobie, żeby coś takiego miało miejsce, że okazało się, że nie jest to urządzenie podłączone do prądu. I w tym momencie raz pojawił się uśmiech na mojej twarzy, ale pierwsze co, dlaczego ten uśmiech też się pojawił? Dlatego, że odebrałam z przestrzeni, raz, że sytuacja no, zabawna, można by ująć, sama mnie rozbawiła, ale otrzymałam w tym momencie z przestrzeni taki, no w cudzysłowie, wgląd, tak? Podpłynęło do mnie to, że Że korzystanie w ten sposób z energii, tak jak my to teraz robimy, jak większość ludzi uważa, że to jest jedyny sposób, wszyscy jeszcze z tego korzystamy, tak? Czyli podłączenie do energii tam powiedzmy do gniazdka czegoś, czy, czy w podobny sposób, to, to tego już nie będzie, to to odchodzi do przeszłości. I, mm, i będziemy zasilać sobą, swoją własną energię, wszystko. I wiecie, tak jak mówię, to nie jest pierwsze moje takie doświadczenie i taki wygląd, to co przychodzi. Mówię, może mi się zaraz uda, nie wiem jak tam czasowo, dobra, patrzę, jest ok, więc może jeszcze wspomnę. W każdym razie, wiecie, dla mnie to już jest od kilku lat takie oczywiste bardzo. Ja już i mój umysł to zdążył już sobie poukładać <laughs> też, bo już dużo czasu minęło, ale po prostu wiem, to jest nieuniknione. My już jesteśmy w tym, w mniejszym lub większym stopniu, różnie każdy. I dla wielu z nas to już się będzie stawało bardziej dostępne, później dla kolejnych stopniowo. I w każdym razie to zasilanie, takie jak wygląda w ten sposób, tego już nie będzie. To już odchodzi, to już jest stare, to już temu mówimy papa, pa, a witamy nowe. I to nowe właśnie to jest, to jest ta nasza własna energia, którą będziemy właśnie zasilać wszystko. I teraz, aha, to jeszcze Wam powiem, zanim może przejdę do drugiego przykładu, to to, że wiecie, my jesteśmy, my jesteśmy technologią, technologią boską i dla niektórych to może być jeszcze brzmieć, no, co ona opowiada, ale słuchajcie, kochani, zakładając ten kanał, e, y, liczyłam się z różnymi, e, mm, z tym, że no, do różnych osób może to trafić, tak? I e, kochani, e, naprawdę szanuję e, i rozumiem to, że możecie różnie do tego podchodzić. Ja mówię o tym, co doświadczam, czego doświadczam teraz, co, czego doświadczam od lat i e, Tak jak wspomniałam, mam już gotowość mówienia o pewnych rzeczach szerzej. Chcę się z Wami, pragnę, tak jestem prowadzona, żeby się z Wami dzielić, więc, więc się dzielę. I, i nie robiłabym tego, gdybym po prostu nie wiedziała, tak? I nie była tak po prostu prowadzona. Okej, dobrze, ale tutaj już może się zamotałam, bo mam tą taką tendencję do, <laughs> do wielowarstwowości, bo wszystko jest też wielowarstwowe i moje wypowiedzi <laughs> jak gdyby nie są <laughs> wyjątkiem od, od tej reguły, w cudzysłowie reguły. I teraz tak, kolejny przykład Wam podam, wspomnę Wam tylko o nim. To było kilka lat temu, jechałam autem, pamiętam, na rynek i słuchajcie, poczułam to, to też tak trudno przełożyć, tak? Dosłownie ja się tym stałam i byłam w tym momencie, w, mm, odczuwałam to wielozmysłowo, ale też wielowymiarowo, tak? Więc w tym momencie wielowymiarowości, bo tak mówię, no ciężko to słowami tak przełożyć, w każdym razie, tak żeby to było tak dla ogółu zrozumiane, poczułam, po prostu wiedziałam i jak gdyby przeniosłam się częstotliwością i, i przypłynęło właśnie do mnie z, z przestrzeni to, tak jak mówię, to było w trakcie prowadzenia auta, że wiecie, to jest tak jak déjà vu, że przychodzi do ciebie coś, co już doświadczałaś, coś, co było z jednej strony, a z drugiej strony będzie, tak? Bo wiecie, to wszystko dzieje się naraz. Przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Więc to jest na tej zasadzie i wtedy poczułam, że moje auto, które prowadzę, jest prowadzone przez moją świadomość. Na tamten czas wtedy, tak? Tak to do mnie przyszło i ja to poczułam, wiedziałam i powiem takie wow, wtedy to dla mnie było. Chociaż ja już wcześniej wiedziałam, już wcześniej miałam podobne doświadczenia, ale tamto, te sprzed kilku lat, to chyba dwóch lat, to około dwóch lat temu to było, z tego co pamiętam, może dwa i pół, nie pamiętam, ale mogę to sprawdzić, bo wtedy akurat podzieliłam się tym z kimś telefonicznie.
Być może z tym kimś będę też rozmawiała i może wrócimy do tego tematu tutaj właśnie dla Was za jakiś czas. Więc wspomniałam też to o tej osobie, która jest bardzo mm, piękną istotą. Myślę, że wielu z Was może ją znać, czy internetowo, czy osobiście. W każdym razie rozmawiałam z tą osobą telefonicznie. Dodam, że do tej pory jeszcze fizycznie się nie poznałyśmy, bo to jest kobieta, przepiękna istota. W każdym razie ona wiedziała, o czym ja mówię i też dokładnie to, co ja też czuła, wiedziała, po prostu powiedziała, że to już było, tak? Więc że to jest i przed nami, i no nie tymi słowami, tak? Ja Wam mówię swoimi słowami, ale właśnie w ten sposób, że, że to jest przed nami, ale też już za nami. Więc no właśnie, i wtedy to, że ja prowadzę auto, że moja świadomość, tak, moja świadomość, nie ja jako fizycznie, fizycznie siedzę za, za kierownicą, ale to moja świadomość jak gdyby napędza, tak, ten samochód, sprawia, że on się porusza. I to a propos technologii, więc no i tego, co się dzisiaj wydarzyło, i tego, co przed nami, tego, że my jesteśmy technologią, nasza energia, nasza świadomość, więc to chyba tyle, co dzisiaj chciałabym Wam na ten temat powiedzieć. I słuchajcie, tak jak powiedziałam, jeżeli dla kogoś, jeżeli pojawi się tutaj ktoś, kto, dla kogo to będzie, to, co mówię, będzie no różnie to odbierze, tak? Nie poczuje tego, bo głównie chodzi mi o to i tutaj też w tym celu jestem i żebyście odbierali czuciem, tak? Nie tylko moje słowa, bo słowa to już jeszcze się nimi posługujemy, jeszcze, bo to też do tego będę gdzieś tam filmik nagrywać o tym, ale, ale ten nowy świat to już jest czucie, to jest odbieranie wibracjami, naszą częstotliwością wszystkiego, co widzimy, co słyszymy, czego doświadczamy. Słuchajcie, piękne to, co się przed nami otwiera, to, co się poszerza, ale to To idzie w parze <laughs> z tym, jak my się poszerzamy i nie inaczej. Więc, ale wy już pewnie o tym wiecie. Więc do następnego, słuchajcie, usłyszenia. Do zobaczenia. Wiecie, ten filmik ja nie wiem, kiedy tam umieszczę na internecie, bo ja mam kilka jeszcze zaległych, ponieważ nie mogłam pierwszego filmiku, nie chciał mi się wgrać, ale już się wgrał, pomógł mi mój syn w tym, za co byłam mu bardzo wdzięczna i się przeogromnie ucieszyłam, bo no, <laughs> bo zahamowało mi to troszeczkę kolejne filmiki, które już nagrałam, bo słuchajcie, no codziennie się coś wydarza, codziennie chciałabym się dzielić, ale też mam świadomość tego, że nie mogę Was tak za bardzo, że tak powiem, no być aż tak obecna, chyba że, chyba że tak właśnie ma być. <laughs> Więc yy, słuchajcie, cudownego dnia, do następnego usłyszenia, bo nie wiem, który, jaka data dzisiaj jest, tak jak powiedziałam, jest piątek, yy, yy, przed Wielkanocą, jutro jest Wielkanoc. Yy, yy, no właśnie, Wielkanoc, bo to taki charakterystyczny dzień. Yy, no, także yy, jeszcze raz Wam mówię, kochani, do usłyszenia. I wiecie co, wiem, czuję to teraz, jak mówię, bardzo przestrzeń też właśnie podpływają do mnie te, te informacje, to żeby się z Wami tym podzielić, że naprawdę wszyscy, ja to wiem od wielu, znaczy od, od kilku lat, tak, czuję to bardzo i w snach, i sny w ogóle to oddzielny temat. W każdym razie to, że no kilka lat temu, dobrze o snach tylko powiem, kilka lat temu yy, miałam pewien sen, o którym może kiedyś opowiem też i bo mówię, tego jest ogrom, ja bym to mogła godzinami nagrywać, yy, w którym wtedy pierwszy raz właśnie widziałam nową ziemię i istoty wokół niej, yy, piękne istoty, więc kochani, my wszyscy, yy, wszyscy spotkamy się razem właśnie w tym nowym świecie, nowej, pięknej ziemi, a starej naprawdę mówimy dziękuję. Była cudowna, była potrzebna, była najlepsza. Kochamy ją, ale wchodzimy w nowe, nowe, piękne przed nami. Cudownego dnia, kochani, do usłyszenia i do zobaczenia. Pa!